Zamknij oczy i wyobraź sobie, to twój ostatni dzień na ziemi. Patrzysz wstecz na swoje życie i pytasz, czy naprawdę żyłem? Czy tylko spełniałem cudze oczekiwania? Prawda jest brutalna. Większość ludzi umiera, nigdy tak naprawdę nie żyjąc. Od dzieciństwa uczą nas jednego: dopasuj się. Nie bądź zbyt głośny, nie wychylaj się, nie zawiedź innych i tak mijają lata. Aż pewnego dnia budzisz się i myślisz, kim ja właściwie jestem? Masz sukcesy, masz pieniądze, rodzinę, stabilność, ale coś w środku krzyczy, to nie jest moje życie. Carl Jung powiedział, największą tragedią człowieka jest życie w zgodzie z oczekiwaniami innych, a nie ze swoją prawdą. Czujesz frustrację, pustkę, wieczne zmęczenie? To nie przypadek, to sygnał. Twój umysł błaga cię o uwagę, bo jeśli nic nie zmienisz, za kilka lat obudzisz się w tym samym miejscu. Albo gorzej, nigdy się już nie obudzisz. Więc pytam cię teraz, czy masz odwagę spojrzeć w lustro i zapytać siebie, czy to życie, którego naprawdę chcę? Jeśli czujesz, że ten film jest o tobie, to znaczy, że już wiesz, że coś musi się zmienić. Ale czy masz odwagę dowiedzieć się, co dokładnie? Jeśli tak, oglądaj dalej. Bo to, co zaraz usłyszysz, może na zawsze odmienić twoje życie. Ludzie kłamią. Nie mogę żyć po swojemu, bo nie mam pieniędzy, możliwości, talentu. Bzdura. To nie brak pieniędzy cię blokuje, to nie brak szans, to nie świat ci rzuca kłody pod nogi. To ty sobie je kładziesz. Twoja największa blokada nie jest na zewnątrz, jest w tobie. Carl Jung mówił o cieniu, tej części twojej psychiki, której nie chcesz widzieć. To tam kryją się wszystkie rzeczy, przed którymi uciekasz, strach przed porażką, lęk przed samotnością, przekonanie, że nigdy nie będziesz wystarczający, ale im bardziej wypierasz swój cień, tym bardziej on przejmuje nad tobą kontrolę, sabotuje twoje życie. Boisz się samotności, trafiasz na ludzi, którzy cię ignorują. Czujesz się niewystarczający? Przyciągasz tych, którzy cię umniejszają. Tłumisz swoją siłę? Żyjesz w cieniu innych i wtedy mówisz, mam pecha. Nie, nie masz pecha. Masz program w głowie, który nieświadomie kieruje twoim życiem. Jung powiedział, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty będziesz nazywać to losem. Ale co, jeśli ci powiem, że możesz go przeprogramować? Co, jeśli wszystko, co spotyka cię w życiu, to lustro twoich własnych przekonań o sobie? Co, jeśli to, czego nienawidzisz w świecie, to tak naprawdę to, czego nie chcesz zobaczyć w sobie? Czy masz odwagę spojrzeć w to lustro? Napisz w komentarzu: nie jestem ofiarą, to ja tworzę swoją rzeczywistość. Zobaczmy, ilu z was naprawdę jest gotowych na zmianę. Jak naprawdę wybrać siebie. Wyobraź sobie, że budzisz się jutro i masz pełną wolność. Nikt nie mówi ci, co masz robić. Nikt nie ocenia. Nikt nie oczekuje od ciebie niczego. Kim byś był, nie kim powinieneś być, nie kim inni chcą, żebyś był. Kim byś był, gdybyś miał odwagę być sobą? To pytanie to klucz do wszystkiego. Bo jeśli nie znasz odpowiedzi, to znaczy, że nigdy naprawdę nie żyłeś. Wybór siebie nie oznacza egoizmu. Nie oznacza odrzucenia innych. Oznacza, że przestajesz żyć wbrew sobie. Carl Jung powiedział, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, ono będzie kierować twoim życiem, a ty będziesz nazywać to losem. Więc jak przerwać ten schemat? Jak wybrać siebie tak, naprawdę, a nie tylko mówić, że się tego chce? Trzy kroki, które mogą zmienić wszystko. 1. Zidentyfikuj swój cień. Jakie schematy powtarzają się w twoim życiu? Jakie decyzje podejmujesz ze strachu zamiast z pragnienia? 2. Zaakceptuj swoje ciemne strony. Nie bój się tego, co w sobie tłumisz. To, co nazywasz słabością, może być twoją największą siłą. 3. Zacznij mówić nie temu, co cię niszczy. Jeśli coś nie jest zgodne z tobą, odpuść. Strach przed stratą to iluzja. Prawdziwa strata to życie, którego nigdy nie przeżyłeś. To nie jest łatwe. To wymaga odwagi, ale teraz posłuchaj uważnie. Co jeśli ci powiem, że największa nagroda czeka po drugiej stronie strachu? Napisz w komentarzu: zaczynam żyć na własnych zasadach. Zobaczmy, kto naprawdę jest gotowy na zmianę. Jak wygląda życie, kiedy naprawdę wybierasz siebie? Ludzie boją się, że jeśli zaczną wybierać siebie, wszystko się zawali, że stracą bliskich, że zostaną sami, że ich życie rozsypie się jak domek z kart. Ale teraz posłuchaj. To, co tracisz, nigdy nie było naprawdę twoje. Jeśli ktoś odchodzi, bo przestałeś się dopasowywać, to znaczy, że nigdy cię nie akceptował. Jeśli tracisz coś, bo wreszcie jesteś sobą, to znaczy, że to nie było twoje miejsce. Prawdziwa wolność zaczyna się tam, gdzie kończy się iluzja. Kiedy zaczynasz żyć autentycznie, ludzie, którzy nie byli dla ciebie, odchodzą sami. Ludzie, którzy są na tym samym poziomie świadomości, pojawiają się naturalnie. Nie szukasz aprobaty, bo już wiesz, kim jesteś. I nagle dostrzegasz coś, czego wcześniej nie widziałeś. To nie świat się zmienia, to ty przestajesz udawać. Kiedy zaczynasz żyć prawdziwie, wszystko zaczyna się zmieniać. Ale to nie dlatego, że otoczenie się zmienia. Zmienia się to, jak na nie patrzysz. Jak przestajesz szukać aprobaty w oczach innych, jak przestajesz się martwić tym, co o tobie pomyślą. I tak, nie będę kłamać. Nie będzie łatwo. Wybór siebie to nie jest droga usłana różami. To czasem ból, czasem strach, czasem wątpienie. Będziesz miał chwile, w których będziesz się zastanawiał, czy to naprawdę dobry wybór. Będziesz się bał, że stracisz to, co znasz, stracisz komfort, stracisz pewność, bo przez całe życie uczono cię, że inni wiedzą lepiej, że powinieneś dopasować się do oczekiwań, że powinieneś spełniać standardy, że powinieneś być kimś innym, by być akceptowanym. Ale teraz, kiedy zaczynasz zauważać, kim naprawdę jesteś, wiesz, co jeszcze czujesz. Życie, nie przetrwanie, nie czekanie na coś lepszego. Prawdziwe życie, życie pełne pasji, autentyczności, pełne oddechu i radości, które przychodzą, gdy w końcu przestajesz się bać, że znikniesz. Jeśli przestaniesz grać czyjąś grę, nie pytaj, czy jestem gotów? Nie czekaj na moment, w którym poczujesz się pewny, bo on nie nadejdzie. Zapytaj się raczej, czy stać mnie na to, by dłużej odkładać swoje życie? Zegar tyka. Wszystko, co odkładałeś na potem, nigdy nie wróci. Dni, tygodnie, lata. Czas na bycie sobą nie jest nieograniczony. A jedyne, czego możesz naprawdę żałować, to tego, że nigdy nie miałeś odwagi być sobą. Napisz w komentarzu: nie czekam, wybieram siebie, bo teraz jest ten moment, kiedy możesz pokazać światu, kim naprawdę jesteś. Zamknij oczy. Dziś jest ostatni dzień twojego życia. Nie ma już jutra, nie ma drugiej szansy, nie ma kiedyś. Czy żałujesz, że nie miałeś odwagi wybrać siebie? Czy patrząc wstecz widzisz życie pełne prawdy, czy pełne kompromisów, których nigdy nie chciałeś?
Każdego dnia masz wybór. Możesz zostać w tym, co znasz. Możesz dalej się dopasowywać, odkładać marzenia, tłumić swój głos. Albo możesz zdecydować, że od dziś zaczynasz naprawdę żyć. Carl Jung powiedział, transformacja zaczyna się od jednego aktu odwagi, wyboru siebie. Nie jutro, nie kiedyś, teraz. Więc pytam cię, wybierasz siebie czy wybierasz strach? Napisz w komentarzu, wybieram siebie. Jeśli jesteś gotów na zmianę, jeszcze się boję, jeśli wciąż się wahasz. Zobaczmy, ilu z was naprawdę ma odwagę wybrać siebie. Jeśli ten film otworzył ci oczy, udostępnij go komuś, kto tego potrzebuje. Może właśnie dziś ratujesz komuś życie. A my, mój drogi przyjacielu, widzimy się za sekundę w kolejnym filmie.